Radek, czy da się rozkręcić imprezę na małym głośniku?
Da się, ale po co?
Dziś pokażemy Wam głośniki imprezowe Panasonic TMAX,
Bez których nie obędzie się żadna legendarna domówka, więc dzwonek, subek i zaczynamy. Na razie skupmy się na modelu TMAX czterdzieści. Powiedzieć o nim głośnik to nie powiedzieć nic. Mamy tu system wielu głośników z potężnym subwooferem oferującym mega bas o niezwykłej mocy tysiąca dwustu watów.
który tylko czeka, by rozgrzać parkiet do czerwoności.
Co do źródeł, obsługuje on nie tylko Bluetooth, do którego zaraz wrócimy, ale również ma wbudowane radio i odtwarzacz płyt C D, więc niezależnie od tego, jak słuchać muzyki, TMAX czterdzieści sprawdzi się doskonale. Dobra impreza nie obejdzie się bez dwóch rzeczy: świateł i karaoke. Głośniki TMAX mają wbudowane efekty świetlne, dzięki czemu skąpane w półmroku lampy pulsują w rytmie tańca, pomagając rozkręcić imprezę.
A gdy przyjdzie czas na występy publiczności, wystarczą mikrofony i liczba mnoga nie jest przypadkowa, bo mamy tu dwa wejścia na mikrofony. Ale wróćmy do Bluetootha, bo wraz z głośnikiem otrzymujemy apkę na telefony Max Juke, która pozwala nie tylko na obsługę playlist, ale też zamawianie utworów, dzięki czemu repertuar na Waszych imprezach może być wyjątkowo...
Eklektyczny.
A to zaledwie jeden głośnik z całej serii TMAX, obejmującej również urządzenia takie jak TMAX pięć, będący stupięćdziesięciowatowym najbardziej mobilnym członkiem rodziny, TMAX dziesięć, będący wersją pośrednią o mocy trzystu watów oraz przepotężny TMAX pięćdziesiąt o mocy aż dwóch tysięcy watów i aż dwoma subwooferami.
Seria głośników Panasonic TMAX to urządzenia pozwalające rozkręcić imprezy różnych rozmiarów, od kawalerek przez mieszkania, domki letniskowe, ogródki działkowe, ogrody botaniczne, oceany, odległe planety, galaktyki.
Dokładnie. Dobra, Radek, <laughs> wystarczy. Wszystkie je znajdziecie w opisie filmu i w sklepach Media Expert, no i oczywiście na media expert kropka p l.
Do zobaczenia. <laughs> Cześć!